Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym filmie pokażę Wam złączki do puszek instalacyjnych firmy WAGO. Dlaczego Wam pokażę? Ano dlatego, że sam stosuję już od naprawdę długiego czasu. Produkty cały czas ewoluują, sprawdzają się świetnie, są troszeczkę droższe od takich zwykłych kostek, ale są znacznie szybsze w użytkowaniu, bezpieczniejsze wydaje mi się i do tego jeszcze zajmują mniej miejsca w puszkach instalacyjnych, a to jest mega ważne. Dzięki czemu bez narzędzi połączymy przewody, no i w ogóle jest super. Pamiętajcie, że w elektrykę bawi się elektryk. Jeżeli nie jesteście elektrykami, to nie róbcie niczego z elektryką, przynajmniej nie powinniście. A jeżeli już chcecie, to przynajmniej, żeby jakaś osoba była przy Was i wyłączajcie kompletnie obwód w listwach bezpiecznikowych, w tablicach bezpiecznikowych, żeby czasem prądu nie było. I sprawdzamy oczywiście próbnikiem elektrycznym w każdej dziurce, wszędzie, czy nie ma napięcia, czyli Wam tutaj nie będzie nic świecić na próbniku elektrycznym, neonówka tu w środku. Dobra, złączki do puszek instalacyjnych. Zobaczcie, kilka informacji. Tu mamy takie dwa przykłady, cztero i trzy przewodowe. Od zero przecinek pięć do dwa i pół milimetra kwadrat przewód, drut tutaj wchodzi, czyli nie linka, to są akurat zastosowania dla drutów. Linka po prostu tam nie przejdzie, chyba że się uprzemy, to jakoś wciśniemy. Ok, kilka informacji, jeżeli chodzi o złączki do puszek instalacyjnych. Tak jak mówiłem, nawet są takie złączki, e, też WAGO, do czterech milimetrów, ale wtedy dolna granica jest półtora milimetra kwadrat średnicy przewodu. Tutaj mamy informację jedenaście dwanaście milimetrów. Chodzi o odcięcie izolacji zewnętrznej e, druta. Są złączki dwa, trzy, cztery, pięć, ośmiu przewodowe e, i jeżeli chodzi o te do grubszych przewodów dwa, cztery, sześć. Tak to wygląda. Wsuwamy po prostu przewód. Są dziurki tak wyprofilowane, że jak wsuniemy przewód i wciśniemy, to trafią tam, gdzie mają trafić. Tutaj sami zobaczcie, nie będę Was przekonywał, bo po prostu sami zobaczcie, jak wygląda zastosowanie takich e, właśnie złączek do puszek instalacyjnych. Po prostu zajmuje to bardzo mało miejsca. Przy zastosowaniu takich kostek sami wiecie, ile to zajmuje miejsca. Przewód musi wejść, tu wejść, odstaje z jednej, z drugiej strony. E, no, nie będę Wam tłumaczył, no wiecie po prostu. A tutaj mamy przewody równiutko do siebie zaciśnięte. No sami zobaczcie, jak to wygląda w przykładzie. I co ciekawe, tak jak tutaj oczywiście widzicie, możemy sobie sprawdzić przez tą złączkę też napięcie, podobnie jak ze zwykłą kostką. Zobaczcie, tutaj możemy zobaczyć, czy jest napięcie. Wystarczy wcisnąć śrubokręt, na przykład próbnik, i nacisnąć tu oczywiście u góry. I, i sprawdzamy, czy jest napięcie akurat w tej kostce.
Super sprawa, oznaczenie jak trzeba, sami zobaczcie nawet o tym, jak długa ma być izolacja ściągnięta. Dla mnie bomba. Dobra, teraz zobaczcie, jak wygląda zastosowanie takiego, e, takiej złączki do puszki instalacyjnej, bo to jest na pewno dla Was istotne. Weźmy sobie taką jedną, na przykład o trzy. Tu mamy na zapas trochę. Weźmy sobie na przykład tu przewód dwa i pół milimetra kwadrat, dosyć gruby. Zastosujmy sobie. Tu mamy około jedenaście milimetrów, jeden drugi, przycięte, znaczy ściągniętą izolację. I zobaczcie, jakie to proste, żeby to połączyć. Raz i dwa, czyli wsuwamy, dociskamy i gotowe. Zobaczcie teraz, jak działa połączenie, bo to jest dla Was istotne. Przewód po prostu wsuwamy. Tutaj taki metalowy element, który tutaj odstaje, on się wysuwa do góry i on jakby wbija się w przewód, dzięki czemu nie wyciągniemy tak łatwo przewodu wysuwając. Tu wszystko trzyma się ekstra stabilnie. I przy okazji zobaczcie, że wszystko jest przeźroczyste, dzięki czemu widzimy dokładnie, ile przewodu i ile izolacji weszło. To jest mega istotna rzecz. Zobaczcie, nawet widzimy, ile izolacji weszło i że jeszcze możemy wcisnąć dalej. O, zobaczcie, widzicie? Aż do granicy tutaj. Dzięki czemu mamy pewność, że wszystko gra. I teraz, jeżeli byśmy chcieli wyciągnąć ten przewód stąd, to wystarczy wykręcać prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo i wykręci nam się. Zobaczcie. Prawo, lewo, prawo, lewo i gotowe. Ale wysunąć nie uda się. I tu widać już ślady, jak to trzyma mocno. Czyli co? Wsuwamy raz. Sprawdzamy, jest drugi przewód. Bierzemy sobie na przykład z drugiego tu końca i wsuwamy obok. Wsuwamy raz i gotowe. Jeszcze dociśniemy dalej. Ok, gotowe. I zobaczcie teraz sobie z bliska, jak to wygląda. Ok, dwa przewody, w środku jeszcze miejsce na trzeci, gdyby trzeba było, ale dwa przewody wsunięte. Tutaj można byłoby jeszcze troszeczkę dalej docisnąć. Izolacja jeszcze pozwala na to. Można nawet w ten sposób prawo-lewo kręcąc też idzie wcisnąć dalej. I zobaczcie teraz, jak wygląda całość. Czyli mamy tutaj dwa druciki do samego końca wciśnięte. Widzimy izolację. Możemy sprawdzić sobie ewentualnie tu wsuwając, czy jest faza, czy też nie ma. Albo ewentualnie zrobić inne pomiary. Dla mnie bomba. Polecam Wam. Jeżeli będziecie w sklepach, na przykład, nie wiem, Obi, Praktiker czy inne i będziecie stali przed dylematem, czy może jednak nie kupić takiej kostki, od razu będziemy mieli dużo e, i tanio, dwa trzy złote, a tutaj dostajemy zwykle w pudełku około pięciu, sześciu sztuk za około osiem złotych, czyli dwa razy drożej. Eee, to lepiej kupię to.
No i będziecie potem żałować, bo po pierwsze musicie zastosować tutaj co? Śrubokręt, chwila roboty co prawda. Oczywiście dobrze, żeby był próbnik nieuszkodzoną końcówką. Zakręcamy i często przekręca się tu gwint, często uszkadza się drut i to nie trzyma się kupy i musicie stracić dużo czasu. A wyobraźcie sobie, że stoicie na drabinie i robicie lampki. Pyk, pyk, gotowe. Tak więc e, chyba tyle, jeżeli chodzi o puszki instalacyjne, czy to kontaktowe, czy to jakieś puszki w suficie, czy gdziekolwiek. Są też inne rozwiązania, e, złączki instalacyjne do większych przekrojów, tak jak mówiłem, złączki instalacyjne takie mikro, e, złączki oświetleniowe, czyli już taki czysto do, do lampek, gdzie dajemy e, drut i linkę. E, złączki instalacyjne do wszystkich rodzajów przewodów są też takie z takim zaciskiem. Mam je tutaj, tak to mniej więcej wygląda, że tutaj odchylamy zacisk, wsuwamy i klikamy w dół i taka dźwignia zaciskuje. Ale teraz omówiliśmy złączki do puszek instalacyjnych. Z mojej strony to tyle. Spokojnie te odrzucamy, ja raczej ich w ogóle nie stosuję i polecam tego typu zastosowanie wykorzystywać. Po prostu sami widzicie, jak to oszczędza czas, no i jakie jest praktyczne. Dobra, trzymajcie się, pozdrawiam. Jeżeli macie jakieś ciekawe opinie na temat tych produktów, swoje własne przemyślenia, piszcie w komentarzach. Bardzo chętnie poczytam. Zostawcie jakiegoś lajka, jak chcecie, subskrybujcie kanał. Kolejne poradniki niebawem. Trzymajcie się, cześć Wam, pozdrawiam.